Witam serdecznie w Szkole Pod Żaglami. Uczniowie już pakują manatki, bo morze im pachnie. Nie bardzo jeszcze wiadomo, kto popłynie, ponieważ zbliża się termin zawodów sportowych, które są kwalifikacją, kolejną zresztą, do rejsu jesiennego, który zacznie się pierwszego września wraz z nowym rokiem szkolnym. Przez cały rok uczniowie drugich klas gimnazjalnych z całej Polski pomagali innym. A to nieśli pomoc chorym, a to w świetlicach pomagali młodszym kolegom, opiekowali się starszymi ludźmi, robili różne rzeczy. Nie wchodzimy nawet w to, jak się z tego wywiązywali, wystarczyło nam ich sprawozdanie. Czasem był to świstek papieru, a czasem bardzo szerokie opracowanie. Oto Oliwia przesyła nam nie tylko swoje zdjęcie, ale także próbki swojego talentu graficznego. Jest to bardzo obszerne sprawozdanie z tego, co robiła. Problem w tym, że nikt nie wie, kto popłynie, bo dopiero te zawody, które się odbędą za tydzień, zadecydują. Oczywiście będziemy Państwu z tego zdawać relacje. Jakby boczną ścieżką, oprócz tych, którzy cały rok pracowali w wolontariacie, awansują do tego finału również ci uczniowie, którzy wzięli udział w konkursie Ambasadorzy Miejsc. Ambasador Miejsc polegał na tym, że czwórka uczniów z drugiej klasy gimnazjalnej zapraszała grupę seniorów, kilkanaście osób, na spotkanie, na których opowiadała im o jakimś miejscu. Tu akurat mamy Świętokrzyskie, które zostało opracowane skrupulatnie na każdy dzień wycieczki. Dzięki pomocy wydawnictwa Nowa Era dotarliśmy do takich zakątków w kraju, że ja po prostu nawet nie znałem tych nazw i musiałem gdzieś grzebać w mapach i znalazłem pod Górą Łysą miejscowość o nazwie trudnej do wymówienia. W każdym razie siedemnaście takich projektów zostało złożonych. Wybraliśmy dwa najlepsze. Właśnie za tydzień będę wręczał dyplomy tym, którzy wygrali. Są to dwie szkoły. Oto dyplom dla jednych z nich. Gimnazjum w Łomży, gimnazjum w Krakowie. Te zespoły zwycięskie wchodzą bez kolejki jakby do kwalifikacji sportowych. No a te kwalifikacje sportowe to bieg na czterysta metrów, pływanie na pięćdziesiąt metrów, podciąganie się na drążku. Tak było i dotychczas. Chcemy mieć pewność, że ta młodzież, która będzie mustrować na pokład, będzie w dobrej kondycji fizycznej. No i z nowym rokiem szkolnym będziemy robili nabór na kolejną edycję, o czym Państwa poinformujemy. Ciekawostką tej najbliższej szkoły będzie to, że popłyną z nami Rosjanie, ale o tym dopiero za tydzień w kolejnym odcinku.